Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy otwierać aż 30 gum turbo. Wyobrażacie to sobie? Aż 30! Jedna taka guma, taka, proszę. Ma w środku gumę i kareteczkę takiej wielkości z autem jak Ferrari, Bugatti, Opel i BMW i inne też ciekawe bryki. Taka jedna guma kosztuje 20 groszy. Co ja gadam? 80 groszy. I na te 30 gum wydałem 24 zł. A my bez przedłużania zaczynajmy. Zaczynamy od tych najmniejszych gum, gdzie mamy ich najmniej. Najmniej gum mamy tych czerwonych, bo mamy ich 5. Czekajcie. Raz, 6 nawet. No to zaczynamy od tych czerwonych, ale tutaj też jest 6. Ale zaczynamy od czerwonych, bo tak bo wymyśliłem sobie, tak? Więc zaczynamy od takiej gumy, czerwonej oczywiście, więc otwieramy. Trzeba przygotować coś do wrzucania tych gum. O, mam. Więc wrzucamy tam gumy. Proszę bardzo. Guma turbo. O matko, jak to dziwnie wygląda. Fu. Dobra. Co to mamy? Jaguar H17. Tak wygląda, proszę. Pojemność. Pojemność tego paliwa to ma litr 984, na maksa jechania to ma 210 i proszę, zobaczcie sobie. I dobra, ustaliłem sobie tak, że będziemy otwierać tylko gumy i będę mówić, jakie mamy auta. I będziemy mówić, jaka jest pojemność, jaka maksymalna prędkość, więc już odpakowywuję drugą gumę.
Dobra, to damy gdzieś tu. Następna guma. I auto. O Jezu, sklejone. Toyota Land Cruiser V8. Tak wygląda. Proszę. Teraz zaczynamy następną gumę. Otwieramy. Otwieramy. Więc to też dajemy na bok. To dajemy na bok. Oczywiście guma. I tutaj mamy, nie wiem co mamy, bo to jest sklejone. Musimy odkleić. BMW. BMW 300, 730. Proszę bardzo. Tak wygląda. Proszę, więc zaczynamy następną gumę. Otwieramy. <laughs> Zaczynamy, co ja gadam. Dobra, damy sobie to tu. Następna guma. No, guma. Ferrari. Ferrari FF. Czy coś z tego. Tak wygląda. Proszę. Z tyłu nic ciekawego, więc dajmy nas tutaj znowu. To damy na bok. I otwieramy następną gumę. Ile tam już mamy raz? Dobra, nie będę liczyć na końcu. I to samo. To samo, patrzcie. Dwa takie same auta. Jakieś śmieszne to jest. Więc otwieram następną. O, i dobra, nie podarłem. Dobra, subcio. Lotus. Nie wiem, co to jest. Lotus E Higes Souters, czy coś z tego. Tak wygląda. Lotus. Lotus? Lotus. Tak, Lotus. Tak wygląda, więc zaczynamy. O, już wszystkie zużyłem czerwone. A teraz otwieramy zielone gumy, więc zaczynamy. Pierwsza guma.
A kto oglądał w piątek TVN Fabuła o 20:55, to na pewno ja tam byłem. W takim długim rękawku w stworki. Takie zielone. Takie zielono-żółte stworki. Więc będę bardzo zadowolony, jak powiecie kolegom, że byłem w telewizji. I następne auto to jest Peugeot 4008. Tak wygląda. 4008. Proszę. A my zaczynamy. Nowe autko otwieramy. Dobra, guma. To damy na bok. Dobra, tutaj mamy, co to jest? Volkswagen. Volkswagen ładny jaki. Tiger chyba. Nie Tiger. Tu. Tak. Tu. Tu. Tuger, czy coś z tego. Dajcie znać w komentarzach. A my zaczynamy. Następną gumę otwieramy. I guma. O Jezu, ile tam już tych gum jest. Dobra. Ulala. Wow. Nissan X-Trail. Tak wygląda. Proszę. Następna. Ulala. To jest Chevrolet. Chevrolet Corvette ZO6. Coś z tego. Chevrolet. Bo tu pisze. Chevrolet. Damy tu. Ale to będzie jeszcze dużo. Mam tych żółtych guma. Tak. A no i ta sama, patrzcie.
Powtórka nawet. Proszę, teraz następna zielona guma. Papierek. Karteczka. Guma, papierek, karteczka. Karteczka, guma, papierek. No to sam. Powtórka znowu jakaś. To nie będę. Nie wiedziałem, że w takich są powtórki. Że w takich gumach są powtórki. Peugeot 508. Fajny. Dobra, teraz zaczynamy. Robimy żółte. Otwieramy żółte. Żółtych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17. Aż. Więc zaczynam od pierwszej guma. Pierwsza guma. Guma. Patrzcie, ile już mam gum. To damy tutaj na bok. I mamy Audi Metro Projekt Quart chyba. A, nie pokazywałam, no. Następna żółta guma. Guma. I na końcu planuję zjeść te 5 gum. Naraz wszystko i mam nadzieję, że nie wezwiemy karetki, bo wolę nie być w szpitalu, więc dobra. Wolę nie być w szpitalu. I będzie gitarka. Dobra, tutaj mamy... Co to jest? Cadillac Elmira Claudiac. Ta. Kto się bardzo zna dobrze na autach i ma kanał na YouTube, niech mi powie, jak się nazywa jego kanał na YouTube i niech powie mi nazwę samochodów, które źle powiedziałam. Albo coś z tego. Dobra, guma. Oczywiście tak, jedna guma. Dajmy tu.
I mamy Hondę CRZ. O, proszę, więc zaczynamy następną gumę. Otwieramy. Dlaczego mi się to myli? Dobra, i tutaj mamy Audi S5 Cabriolet. Taki. Komu się bardzo podobał film i umówimy się tak. 500 łapek w górę albo więcej subskrypcji z 100 albo ze 150. 150 subskrypcji albo 500 łapek w górę. Robimy, kupuję 50 gum turbo. Kupuję za własne pieniądze, bo te gumy kupiła, tata mi kupił. Nie będę się tak dosłownie przyznawać. I kupuję 50 gum turbo i otwieramy je i jem 7 na raz. Dobra? Guma była. Proszę bardzo, co tu mamy? Lexus LF LC. Proszę. Się przysunę, bo krzesło mi odjechało. Guma. Założę się, że ile my już tam ich mamy, tych gum. Następna karteczka i tutaj mamy też Honda CR. No bo przecież widzieliście tą Hondę. Więc po co pokazywać znowu? <laughs> Może ktoś przegapił, więc proszę, zobaczcie sobie. Następna paczka z oczywiście gumą. Guma. Karteczka ta. Tutaj. I też Audi. Audi, proszę, widzieliście to Audi. I następną gumę otwieramy. Guma. Opakowanie.
Ło. Na pewno wejdę na kogoś kanał i powiem, jak ktoś napisze nazwy aut, których nie do końca dobrze znam, wtedy wejdę kanał i dam łapę w górę. Dobra? A teraz nie wiem, co to jest. Hale. Dobra, to jest dziwne troszkę, ale fajne auto. A, bo nie widzieliście przecież, tak? Widzieliście chyba, tak, widzieliście. Dobra, następna guma. I chyba znowu powtórka, tak. Tak, znowu to. Proszę. Guma. No i znowu. Nie, to nie jest powtórka. Aston Martin Wakusz. Wakuszka czy coś z tego. Dobra, i zostało nam ostatnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gum. Ostatnie 7 gum nam zostało. A mamy 29 minut jeszcze do nagrywania, więc na pewno starczy. Guma. Karteczka. I tutaj mamy Chevrolet Tahoe, czy coś z tego. Chevrolet Tahoe, czy Tahoe. Dobra, karteczka. I tutaj mamy BMW i8. Dobra, i zostało nam 5 gum. 5 gum i oczywiście guma.
Ale dobre nawet. Dobre. I tutaj mamy Claudia CT5 Windy, czy coś z tego. Zostało, jak to otworzę, to zostało guma, papierek, karteczka. I trzecia powtórka, Claudia Cat. Guma. Jezu, no musicie zobaczyć to po prostu. Będzie masakrycznie, jak będę mieć 30 takich gum. Nie wiem potem, jak ja tak szybko zjem. Chevrolet High. Ja nie wiem, czy ja to zjem w... Jedną gumę będę jeść jeden dzień. I aż to trafi się do miesiąca i zaczynam od lipca. Audi Metro... Coś. Proszę. I została nam jedna guma. Ludzie, jedna, ostatnia. 3, 4. Żeby to tylko było jakieś ładne Ferrari. Proszę. Albo Bugatti. No same jakieś dziwne auta się trafiają. Chevrolety, jakieś BM-ki. Czy no BM-ki każdy zna. No i BMW i8. Nie wiem, ostatni tak jak na złość musiała mi się trafić powtórka. Jezu. Dobra. Ja dam pauzę, ustawię wszystkie te karteczki i pokażę wam. Wszystkie te karteczki. Dobra, wróciłem i mamy te wszystkie gumy. Zobaczcie sobie. Proszę. Dajcie znać w komentarzach, które auto wam się najbardziej podobało. Bo mi najbardziej podobało mi się ten Nissan X-Trail i Chevrolet Tahoe, coś z tego. I BMW 730. A teraz robimy challenge, czyli 5 gum turbo zjedzonych naraz. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Mamy już 3 gumy. 4, 5. Zaczynamy. Wiem. Fu.
Jestem hardcore. Jeśli ktoś mnie zrozumie, ja to posprzątam. Ja to posprzątam i zaraz do was wrócę. Dobra, wróciłem. Na pewno to będzie najdłuższy filmik z całego mojego kanału. Widzieliście podobne. Ale 30 gum turbo jest taki u jakich najlepszych youtuberów. Więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.